A takie prawdziwe spaghetti bolognese w końcu zrobisz? Zrobisz z oryginalnego włoskiego przepisu sprzed 70 lat. WbijamyZaGary. Myślę, że przepis Wam się spodoba, bo do pokrojenia tylko 4 składniki. Najpierw warzywa. Zaczniemy od cebuli, układamy na dechę, kroimy ją na pół, nacinamy i w drobną kostkę. Przekładamy cebulę na talerz, wlatuje marchewa, kroimy ją na takie krótsze segmenty, potem w plastry i w drobną kostkę. Na koniec seler, układamy na dechę, kroimy w mniejsze segmenty, potem w słupki i w kosteczkę. Tym sposobem mamy piękną, uniwersalną bazę pod wiele sosów, po włosku to jest soffritto, a jak warzywka gotowe, to zabieramy się za mięcho. W tradycyjnym ragu alla bolognese używamy pancetty. Rozumiem, że może być trudno dostać, dlatego możecie ją zastąpić zwykłym boczkiem surowym, boczkiem pieczonym, najlepiej bez przypraw, tylko prośba bez wędzonego. To jest ważne. Taki kawałek pancetty układamy na dechę, kroimy w grube plastry, a potem w kostkę. I w temacie krojenia to tyle, szanowni państwo, lecimy z tym do gara. Zaczniemy od wytapiania. Wrzucamy boczek do zimnego gara, ustawiamy średnią moc, mieszamy, wytapiamy jakieś 6-7 minut. Zapomniałem tylko wspomnieć, żeby pancetta ładnie wystartowała, odrobina oliwy. Pancettę wytapiamy do momentu, aż wypuści tłuszcz, ale nie chcemy jej zrumienić. Ma być tylko delikatnie podsmażona i teraz wlatują tutaj warzywka. Nie dodajemy soli, bo była już w mięsie i przesmażamy też bez koloru jakieś 6-7 minut i tyle czasu, proszę Państwa, w zupełności wystarczy, żeby skorzystać z promocji na Black Week. A do zgarnięcia jest pakiet dwóch e-booków, prawie 200 przepisów, do każdego link z wideo, proste składniki, szybkie gotowanie, proste obiady, czyli tak jak lubicie najbardziej i co najważniejsze, za pół darmo, 50% taniej. Wbijajcie na wbijamyzagary.pl albo do mnie na profil, bo czeka tam link do kliknięcia, a my czekamy na warzywa, działamy dalej. Czas na konkretne mięcho. Tradycyjnie sama wołowina, ale dopuszczalny jest miks wieprzowiny z wołowiną 60 do 40 i tak też robimy, do gara. Dodatek wieprzowinki sprawi, że trafi tutaj więcej smaku, tłuszczyku, kolagenu, więc bardzo fajnie nam cały sos finalnie podkręci. I teraz to, co robimy, to szpatułą dokładnie rozdziubujemy. Jak rozdziubiemy, to przesmażamy jakieś 12 minut, też bez koloru. Jak całość mamy wstępnie podsmażoną, rozdziabaną, to teraz do gara wlatuje czerwone wytrawne. Delikatnie sobie podkręcamy moc, mieszamy, no i będziemy je odparowywać jakieś 3-4 minuty, aż w powietrzu przestanie być czuć winko. Następnie dorzucamy dwa ostatnie składniki, czyli koncentrat pomidorowy, pomidory w puszce i przykrywamy. A, no i bulion jeszcze, lekki, warzywny, do środka. Zmniejszamy sobie od razu moc na małą i będziemy teraz dusić, proszę Państwa, 1,5 godziny, a potem Wam pokażę co dalej, bo będzie fajny składnik. Elegancko to wygląda, pachnie kosmicznie, więc teraz magiczny składnik, czyli mleko, szklanka, która trafia tutaj do środka. Jego dodatek sprawi, że sos na koniec będzie bardziej kremowy, mięso fajnie nam skruszeje, będzie miało lepszą teksturę i generalnie warto go tutaj dodać. I teraz, jak wszyscy specjaliści od włoskiej kuchni pobiegli już pisać komentarze, że to jest w ogóle jakaś herezja, to wyświetlam Wam oryginalny przepis z certyfikowanej Włoskiej Akademii Kulinarnej założonej w 1954 roku, z której pochodzi ten przepis. Także nie bójcie żaby, wszystko jest jak być powinno. Teraz moc na minimum i już bez przykrycia przez godzinę zostawiamy ten sos, żeby tylko delikatnie sobie bulgotał.
Trochę czasu to zajęło, ale proszę Państwa, mamy to fantastyczne ragu alla bolognese i teraz musimy je tylko finalnie doprawić solą i pieprzem do smaku i pokażę Wam, jak je podać. A żeby to zrobić, do michy ugotowany al dente makaron, do tego chochla sosu dokładnie mieszamy i dopiero teraz do miski na to parmezan, bazylia, gotowe. Tym sposobem jeden z najlepszych sosów do makaronów trafia na nasz stół, a jak potrzebujecie prawie 200 kolejnych sprawdzonych przepisów, to przypominam, na Black Week za pół darmo, dwa w jednym, pakiet dwóch e-booków. WbijamyZaGary.pl, link jest też w komentarzu, link zostawiam Wam na profilu, także wbijajcie, korzystajcie, do następnego, piona!